Cześć widzowie, witam was z powrotem na kanale Kumaty Gość. Ten kanał był przez długi czas zaniedbany, ale teraz jesteśmy w serii PvP i jest ze mną
Wojmas10, siema widzowie.
No, Wojmas10 też prowadzi kanał na YouTubie, ma więcej, nie wiem, mniej, nie wiem, 100 ileś tam subskrypcji. Nie wiem, live'y tam robisz czy co? Teraz się tam dzieje.
Nie robię live.
Okej, więc będzie PvP dzisiaj. No tak samo jak było ostatnio, no nie ostatnio, bo około rok temu. Dobra, to ja sobie biorę itemki. Są do wyboru potki i są do wyboru moby.
Tak.
A tu w ogóle jeszcze te.
I w sumie możemy, biorę wszystkie.
Ale jak wszystkie? Potki wszystkie?
Wszystkie weźmy.
Okej, dobra. No to aktualnie jest... Dobra, coś tu. A moby. A to ten ekwipunek za chwilę mały będzie, bo się nic nie zmieści. A. No to ile mobów? Dwa czy trzy?
3.
Okej. Raz, dwa, trzy. A mam powiedzieć, jaki to jest serwer i żeby było napisane w opisie?
Nie, jak ludzie będą, to wtedy się ten powie.
Okej. Dobra, zombie.
Będą brali udział.
Zombie wiedźmę. Dobra, mamy zombie wiedźmę. Tutaj guzika nie ma. To pokażę jeszcze ten mechanizm, co poza odcinkiem był. To jest mapa budowana przeze mnie. Znaczy mapa PvP jest budowana przeze mnie, a mechanizmy i zbroje układał Wojmas10. Dobra, tak się otwiera i to się płynnie otwiera, znaczy no jak Minecrafta się płynnie otwiera.
Dopiero wychodzić.
Oj, pff. Tutaj się, no, jeszcze najlepiej byłoby, aby bloki leciały i no i tutaj się dobra, nie będę tyle tego pokazywał.
Otwierać.
Masz złote jabłka?
Zaczynamy.
Tak, masz.
Mam wszystko tutaj dla siebie i zaczynamy.
Dobra, ty na tej stronie to już umówione, tutaj w ogóle jakiś most pobudowałem.
Dobra.
Tutaj jakby jest ciekawe, powiedzcie w komentarzach, czy to wygląda, jakby ta lawa tutaj spływała, tylko że w wersji magmy, nie wiem, bo starałem się zrobić jakby naturalnie, ale się średnio chyba udało.
Dobra.
Dobra, tu jest choinka jakaś karykaturalna. Tutaj, no ogólnie pnącza jakieś, dobra.
Dobra.
No to ja, dobra, to zaczynamy.
Tak, możemy zaczynać.
Okej, więc 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Krzywdy, szybkości. Trafiłem?
Nie.
Jak w większości przypadków nie trafiłem. Trafiłem! No, co jest? Dobra, bo to już się... O nie, nie we mnie, no wiedźma, ja cię zespałniłem i ty. Aha. No to se dosyć szybko poradził. Następny. A, to ja może sobie pójdę. Może nie we mnie.
Co na mnie ma fokus?
Dobra. Dobra. Ups! Ty! Może weź się... No idealnie ten mob tylko we mnie. No to jest niemożliwe. Ty. Dobra, padnięty jest. Aha, skok działa, to słaby skok. Dobra, taki lepszy niż nic. Dobra, czego się podejmie Wojmas? Czy będzie strzelał, czy będzie... No. Będzie strzelał. Dobra, jeszcze jednego moba mam. Ciekawe, czy mnie zobaczył. Ale widocznie tak. Ja może sobie... To jest bardziej zaawansowany gracz Wojmas10 niż poprzedni zawodnicy, bo z poprzednimi to tylko wygrywałem, a tutaj będzie trudniej. Może nawet przegram. No, było zjeść jabłko. No i teraz mam problem.
Dzięki za... Nie wiem, co się wybił.
No, jeszcze będzie trzeba miniaturkę potem się postarać nad nią. Bo to już lepsze. Lepsze powinno być, bo już... A. A nie, on nie tak... <laughs> Dobra, się ma? Ogólnie? No ogólnie ten piglin jakby to coś nie działa, no. Coś się zepsuło, no.
No coś się zepsuło, widocznie.
No jakie upokorzenie tego piglina. No nie spełnia swojej roli, no jak to może być? To skok był?
<laughs> Wygrałem. Poprzednio jak były testy, to przegrywałem, lol. Ale... Halo, jesteś tam?
Jestem, jestem.
Dobra, to ogólnie ja się poddam zombiakowi. No. Dobra, Wojmas10, no to co? Pożegnamy się może. Bo to już...
No to
Więc no tyle, jeśli chodzi o te starcie. W następnym starciu będę występował, no tak samo jak w poprzednich challenge'ach, no ja. Ale Wojmas10 nie jest stracony, będzie w jeszcze następnym. Jeśli ja przegram, to on od razu będzie grał. No to tyle, pozdrawiam was serdecznie, chociaż nie wiem czy... Dobra, tam. No, pa pa!
no.